W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, tę modlitwę składam w Twoim niepokalanym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienia i mój krzyż, i cierpienia i krzyże ludzi, którzy nie ofiarują ich Bogu, z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalaną Mamę Twoją i proszę Cię. Panie Jezu, przez bolesną mękę Twoją i krew, którą wylałeś za nas, za mnie na krzyżu, przez Najświętszą Agonię Twoją, przez miłosierdzie Boże, daj łaskę zbawienia duszom dziś w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie.
i
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.